Sponsorem telewizji klubowej jest Solar Developer.
Maciek, odjechaliście dzisiaj piękny mecz. Jak podsumujesz to spotkanie?
Trudny mecz. Eee, no, przed przyjazdem tutaj wiedzieliśmy, że, że to będzie ciężka batalia. Eee, może wynik tego tak nie wskazuje. Bezpieczna przewaga, ale, ale żeby zrobić tą przewagę, trzeba było się mocno napocić i, e, no i walczyć o każdy punkt, więc e, fajnie, dobrze to wygląda. Nasza drużyna wygląda naprawdę e, bardzo mocno, ale ten taki optymizm nadmierny gdzieś tam studzimy, bo wiemy, że przed nami play-offy, musimy dobrze się nakręcić przed tymi play-offami i, i równie mocno jechać tam, więc runda zasadnicza jest po to, żeby dobrze się nastawić i, i wydaje mi się, że jesteśmy na dobrej drodze do, do tego.
A co, co twoim zdaniem było dzisiaj kluczem do zwycięstwa?
Wydaje mi się, że od początku znaleźliśmy bardzo dobre przełożenia i, i przede wszystkim udawało nam się wygrywać starty, więc to było, to był bardzo duży plus. Nie wiem, czy ten deszcz, który wcześniej tutaj spadł, gdzieś tam pokrzyżował może gospodarzom trochę, trochę ustawienia, ale, ale na naszą korzyść, więc, więc my w, te, w ten mecz weszliśmy naprawdę bardzo mocno i, i to było widać od początku, więc bardzo dobrze.
Wyjątkowo liczna grupa z Wrocławia dzisiaj <laughs> przyjechała do Częstochowy. Mam nadzieję, że słyszeliście ten doping tutaj w Parku Maszyn i na torze.
Oczywiście, jednak nie tylko w Częstochowie, bo ta, ta liczna grupa, może faktycznie, może tutaj była najliczniejsza, ale jednak również w Krośnie bardzo dużo kibiców, więc cieszy nas to, że, że kibice za nami jeżdżą i, i towarzyszą nam w tych długich podróżach. Szanujemy to i bardzo, bardzo dziękujemy za wsparcie.
Za tydzień wracamy po miesiącu przerwy na olimpijski. Będzie się działo?
Będzie się działo, będzie zabawa, mam nadzieję.
Dzięki.
Dzięki.